Politycy, a bardziej komentatorzy bliscy Prawu i Sprawiedliwości nie kryją euforii po rozpoczynającej ten nowy rok na arenie międzynarodowej amerykańskiej interwencji w Wenezueli. No cóż, trzeba stwierdzić, że w tym przypadku większość polskiej sceny politycznej poza PiS-em ma rację, podchodząc do tej interwencji z co najmniej mieszanymi uczuciami. Z jednej strony oczywiście czerwony reżim, czerwona dyktatura wsadzająca do więzień ludzi za poglądy, z drugiej strony niebezpieczny precedens. Prawo i Sprawiedliwość zdaje się zapominać, że nie żyjemy w latach 80., kiedy mieliśmy takie manichejskie dwa bloki. Blok dobra, czyli Stany Zjednoczone pod wodzą Ronalda Reagana i sowieckie imperium pod wodzą kolejnych pierwszych sekretarzy. W roku 2026 polityka międzynarodowa jest o wiele bardziej złożona, więc precedens w postaci interwencji jednego mocarstwa w innym kraju będzie do bólu wykorzystany przez państwa, które bynajmniej po jasnej stronie mocy nie są. I tutaj uwaga pani minister Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, że dla Polski nie jest to dobra wiadomość, w pełni się z tym należy zgodzić.